Moja obecność jest tutaj absolutnie oczywista. Przecież to jest festiwal imienia mojego męża Andrzeja Zawady. I ja tu jestem, no, bardzo mi przyjemnie, gościem honorowym i nie pierwszy raz, bo jestem już, no już nawet nie wiem, który kolejny. Zaraz po jego śmierci sadziłam tutaj drzewko w alei takiej specjalnej. Rosną rozmaite iglaki, każdy ma swoją tabliczkę. No, a kiedy jutro będzie otwarcie tego przeglądu górskiego, będą tam filmy, a na otwarciu również znajdzie się taki krótki filmik, no, taki quasi autobiograficzny, znaczy biograficzny o Andrzeju i mam lekką tremę, bo muszę powiedzieć parę słów komentarza.